Dzień dobry! Witajcie drodzy widzowie serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiejszy film będzie o kurze, która znosi jajka w innym miejscu niż inne kury. Jesteście ciekawi? To serdecznie zapraszam Was do oglądania tego dzisiejszego filmu. No ale w międzyczasie podczas tego filmu podamy tutaj kurkom liście z kapusty. Nie jest tych liści jakoś bardzo dużo, ale co jest, to jest. Trochę sobie pojedzą, trochę podziubią, będą miały zajęcie. No a teraz temat kury, która znosi jajka w innym miejscu niż inne kury. Tak jak już powiedziałem. A więc jest to kura gołoszyjka. Pewnie nieraz już ją gdzieś tam widzieliście na filmie. A jeśli nie, to ją właśnie przedstawiam. Jest to taka kura średniej wielkości. Nie ma ona żadnego imienia znaczy, przepraszam. Nie nadałem jej żadnego. I słuchajcie, od jakiegoś czasu zaczęła znosić tutaj jajka w tym oto miejscu, na tych workach z sianem. Tutaj w tych workach mam ususzone sianko dla kurek. I jak widzicie, ona postanowiła na tych workach tutaj znosić jajka. Któregoś dnia, gdy zbierałem jajka w kurniku, wszedłem tutaj do szopy, bo właśnie tutaj jest miejsce, gdzie trzymam trochę zboża dla kur, pasze i takie różne akcesoria dla kur. No i tutaj wszedłem i zobaczyłem wtedy dwa jajka lub trzy na tym worku. Pomyślałem sobie, że jakaś kura tutaj zniosła to jajko. Zastanawiałem się, w jaki sposób. No ale dobra. Pomyślałem też sobie, czy te jajka też nie są jakieś stare, aby je wziąć, bo nie wiadomo od jakiego czasu tutaj też mogły być. No ale w końcu doszedłem do wniosku, że te jajka <clears throat> przez jakiś czas dłuższy nie leżały tutaj, bo bym je wcześniej przecież zauważył.
Później na drugi dzień tutaj też zachodzę, żeby sprawdzić, czy nie ma jajka. Okazuje się, że jajko jest. Później na kolejny dzień jajko jest. A więc okazało się, że jakaś kura naprawdę tutaj znosi jajka i musi jakoś bezpośrednio z kurnika przechodzić tutaj obok. Bo tutaj, moi drodzy, mamy już bezpośrednio kurnik, a tu mam przejście do tej szopy, a kurka sobie znosi jajeczka w tym oto miejscu na tych workach. I zwróćcie uwagę na to, że ta kurka sobie tutaj tak ładnie, pięknie siedzi. Pewnie możecie też zadać sobie pytanie, jakie ona jajka znosi. Już widziałem te jajka od niej. Powiem wam tyle, że nie są one jakoś bardzo duże, są takiej średniej wielkości. Kolor skorupki jaja jest taki, można powiedzieć, kremowy, lekko w plamki, coś takiego. Dokładnie jeszcze wam pokażę wygląd tego jajka, jak ona na spokojnie zniesie to jajeczko. Ale to dopiero po jakimś czasie. I postanowiłem właśnie nagrać dla was taki film, aby wam to pokazać, czy tam uwiecznić, jak kura tutaj znosi to jajko, w którym miejscu. No ale to zastanawia mnie to, dlaczego ta kura tutaj znosi jajko. Przecież w kurniku też jest sporo wolnych gniazd, gdzie mogłaby znieść to jajko na spokojnie. A przecież już nieraz w gnieździe w kurniku znosiła jajka. Ale postanowiła mieć tutaj takie swoje własne, prywatne gniazdo. Tutaj ma też ciszę, spokój, żadne kury jej nie przeszkadzają. I przynajmniej jej jajka nie mieszają się z jajkami od innych kur. I postanowiła, że będzie jajeczka znosić tutaj, na tym worku. Więc fajnie, super. Tylko nasuwa się znowu kolejne pytanie co do tej kury. Gdzie ona może przechodzić? Może przechodzić tutaj gdzieś przez te no dziury, o ile to mogę nazwać, to nie jest żadna dziura, no ale takie można powiedzieć przejście, gdzie ona może tutaj przejść, tam może wskoczyć na tą belkę drewnianą i sobie tutaj przemaszerować do szopy. No ale przecież nic złego nie robi, tylko tutaj sobie przechodzi, znosi jajeczka i później wraca z powrotem, prawda?
Zobaczcie. Nawet się nie boi, jest spokojna, opanowana. Myślałem, że będzie tutaj gdakać i ucieknie, ale nie. Zachowuje się spokojnie i to mi się u niej również podoba. A więc ja za jakiś czas pokażę wam zniesione przez nią jajo. No i co? To póki co tyle. Kurki chodzą sobie po wybiegu. Niedawno też zostały wypuszczone, bo jest poranek. O, widzicie, jedzą śniadanko. A więc my, moi drodzy, widzimy się później. Do zobaczenia. No to tak. Słuchajcie, moi drodzy. Kura zniosła już jajeczko. O, widzicie? Jest tutaj w tym oto gnieździe. I teraz zobaczymy sobie wspólnie, jak to jajeczko od tej kury gołoszyjki wygląda. A więc tak jak wcześniej mówiłem, to jajko nie jest jakoś bardzo małe, ani też bardzo duże. Jest takiej średniej wielkości. Kolor skorupy jaja to taki, można powiedzieć, kremowy, w lekkie, ciemniejsze plamki. No i to chyba tyle. Skorupa też jest gładka, nie jest jakoś chropowata, ani nic z tych rzeczy. Czubek jaja też nie jest jakiś bardzo szpiczasty. Jest nawet bardziej taki spłaszczony, bym powiedział. I tak to jajo wygląda od tej kurki. Więc już, moi drodzy, wiecie, jak wygląda jajko od tej kury gołoszyjki oraz wiecie, w którym miejscu znosi te jajka. A dlaczego znosi te jajka w tym gnieździe? No to nie wiem i raczej się nie dowiemy, bo kura nam nie powie. My możemy tylko gdybać, jak to się mówi. Być może bardziej chce spokoju i lepszego komfortu. I skoro znalazła sobie takie własne miejsce na gniazdo i jej tam pasuje i odpowiada, no to nie mam nic przeciwko, aby te jajeczka sobie tam na spokojnie znosiła. No i to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Praktycznie mamy już wieczór.
Kury już poszły do kurnika, przynajmniej większość z nich, więc ja już się z wami będę na dzisiaj już żegnał w tym dzisiejszym filmie. Jeśli ten odcineczek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górę. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz, a my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!